Cześć i czołem, to ja, GucioPro, i witam Was w następnym odcinku z chyba dwóch, gdzie będę odtwarzał Imperium Osmańskie. Tutaj będzie wstęp z podbijania, a potem tylko końcówka i robienie Imperium Osmańskiego, więc myślę, że już ta końcówka już będzie w niedzielę. Jak spodoba Wam się filmik, możecie strzelić łapkę, a ja tutaj rozdaję punkty technologii i zapraszam do odcinka. I ja pójdę w populację i utrzymanie wojska i ekonomię, bo z Turcją to tak nie za dobrze. Z technologią. Dlatego pójdźmy sobie, co ja muszę w ogóle mieć. Spójrzmy. Syrię, prawie całą Liban, tutaj Cypr. Pójdźmy na Cypr. Tutaj trzeba zbudować port. Port, boom. Rekrutujemy jednostki w Ankarze. I wbijamy się na Cypr. Bum, bum. Od razu Cypr. Północny jest. I Cypr. Normalny jest. Okej, Liban ma dwie prowincje. To pójdźmy na Liban. Bum. Bum. Tutaj z grubej ryły zaczynam, wiem. Ale to nie będzie takie szybkie, jak wam się zdaje, widzowie. Będzie tak dużo poprawienia relacji, żeby mnie ludzie nie zaatakowali. Oj, ba- bardzo dobre relacje. I bardzo złe. I złe. Złe. I złe. Ym, dobra, ja sobie rekrutuję wojska. I bardzo chciałbym podziękować wam wszystkim widzom za generalnie trzydzieści subskrypcji. Ym, Dziękuję za wszys- tam wszystkim moim subskrybentom. I jeśli wam naprawdę się to podoba, to co robię, a jeszcze nie subujecie, to też możecie być tacy jak oni, zasubskrybować. A ja już idę na Syrię. Tak naprawdę. Um, no i co no? Wybijamy się w Syrię pełną parą, że tak zwę. Że tak zwę. I no. Bum. Czekamy na razie. Teraz trzeba to zagrać taktycznie. To idzie tu. Tym tu pójdę taką ilością. Tu się tak podzielę. Tu pójdę tym, tym. Bum. Bum. Ale pięknie, wszystko tak, tak, tak i jo. Wszyscy, całe sy, całą Syrię mogę wziąć. I się cieszę. I tutaj jeszcze, tutaj kawałek Iraku, tu muszę wejść. Może być, da się zrobić, że tak powiem. Um, czemu ja nienawidzę Brytanii, Francji, Danii, tak potem się tym zajmę, tylko żeby mi wojny nie wypowiedzieli. Atakuję Izrael od razu. Palestynę. Czemu się Izrael odrodził? Nie wiem. Dobra, Izrael dead. Palestyna dead. No i mamy to.
Już większość, już tutaj trochę państw jest podbitych. No nie wiem, jak chcecie więcej jakby takich odcinków z odtwarzania państw, to nie wiem, to napiszcie. Mm. Bo mogę to robić, naprawdę. Musicie mi o tym wspomnieć. A ja sobie tutaj asymiluję prowincję. No już mi się chyba asymiluje wszystko. I co ja jeszcze potrzebuję tak? Zrobiłem sobie dużo wrogów. Tak jak Brytania i Francja. Więc nie przeszkadzajcie mi i żeby nam, nam nie przeszkadzali, to zrobię z nimi poprawię relacje. I potrzebuję Jordanii. Dlatego wiecie już, co będę robił. No. Chcecie więcej odcinków z Age of History? Suby, łapki macie zapewnione. I przepraszam widzowie za taką dużą przerwę od YouTube'a. No co mam wam mogę powiedzieć? Po prostu tak chwilowo przestałem nagrywać, ale wracam już od razu pełną parą z odcinkiem. Bum, bum, bum. Bum. Bierzemy całą Jordanię. Mamy. Potrzebujemy jeszcze Egipt i chyba Egipt to będzie ostatni w tym odcinku, a resztę dokończymy później, więc no. Więc wiecie. I w ogóle zrobię to bez sojuszów, bez żadnego pomagania, żeby nie było. Jak, jak tam relacje z Bułgarią? Spoko jest. Polska mnie kocha. To dobrze.
Ym, no nie wiem, co jeszcze tam Turcją. Właśnie ten Egipt trzeba by kokateupić. Tu tyle idzie, tu trochę mniej i tu tyle. I wbijamy się na Egipt. I tutaj podzielę tak wojsko i poczekam sobie, poczekam sobie, aż już rozbiją, mają, leci tu desant, następny desant, następny desant. I już się wypstrykali z wojska i lecimy na nich. No i widzicie, Egipt już za chwilę będzie nasz. Znaczy, no, za chwilę, no. Chwilę to potrwa też, ale no, realnie to będzie szybka wojna. Idziemy dalej i dalej i dalej i dalej i dalej tureckimi jednostkami. Bardzo mnie tutaj bardzo mało jest jakby wojska już mają, bo mówię, te desanty i mi się jakby przez to, że zrobili te ciągle desanty, to już się wypstrykali z wojska. Skipłem jedną turę niechcący. A ja tutaj wbijam na Następne prowincje egipskie. Jest generalnie dobrze, bo Egipt jest coraz mniejszy. Bum, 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 bum. Dobrze, teraz idziemy tu, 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 tu. Mamy cały Egipt i możemy wszystko zabrać. I teraz wypowiedziały mi wojnę Jemen. Może się uda ich uspokoić i Australia, bo muszę być no, w pokoju na następny film. Dobra, zgodzili się, zgodzili się. Nie mamy z nikim wojny. I takim jeszcze to sobie mm, będziemy asymilować, ale generalnie takim oto tutaj. Ktoś mi już znów wypowiedział wojnę? Nie. Dobra, no i co mogę powiedzieć? Kończymy miłym tutaj niespodzianką. To jest pierwszy odcinek z odtwarzania Imperium Osmańskiego. Um, no. Będą jeszcze pod, jeszcze tę drugą część dokończymy. Myślałem szczerze, że y, odtwarzanie Imperium Osmańskiego będzie trudne, ale to jeszcze się zobaczy, nie mogę być taki pewny, y, dlatego że jeszcze tego nie skończyłam. No ale ja widzę, się żegnam. Łapeczka w górę, subik, równa się druga część. Pa widzowie.